W dzisiejszym odcinku zagramy z grafem duele w GeoGuessrze. Nie będą to jednak zwykłe duele, ponieważ w pierwszej kolejności spróbujemy swoich sił na mapie E-Community World, czyli bardziej rozbudowanej, ale przez to również cięższej mapie świata. Natomiast w następnej kolejności przeniesiemy się na mapę Polski. Żeby jednak nie przedłużać, zaczynajmy!
No to co? Say the line, Zetie. GeoGuessr to gra, która...
Ale to ty jesteś w tym dobry, bo miałeś, miałeś już chyba kilkanaście podejść pod mówienie tego.
GeoGuessr to gra, która upuszcza nas w losowym miejscu na świecie. Naszym celem jest znaleźć, gdzie jesteśmy na mapie. A dzisiaj gramy na takiej jeszcze pogiętej, bardziej głupiej mapie, bo to jest a community world. I jest Kitku! Znalazłeś Kitku?
Nie znalazłem kitku, ale znalazłem pieska.
A pieska też. Kitku jest obok. Jak masz pieska, to Kitku jest za tobą.
To jest, to jest Turcja.
Dobra, ja już namierzyłem miasto co do centymetra.
Nie, nie gadaj.
Yo! Chłopy mają jakąś taką rikszę, co normalnie taki, taki rower, co pociąga taki, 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 takie coś.
Dobra, okej. Też mam miasto?
No, ja też mam miasto.
No co, pinpointujemy.
Dobra.
Nie pinpointowałem w tym kraju, ale no cóż. Dobra, znajdziemy mniej więcej ułożenie ulic, bo nic więcej tutaj nie dam rady zrobić. No mniej więcej jest tutaj, w tym rejonie, także dajemy trochę inne miasto. <laughs>
Nie, ja dopiero się dowiedziałem, jakie to państwo, jak powiedziałeś, że masz miasto.
Dobra, Mind Games, rozumiem, okej.
No, nie spodziewałem się kompletnie. Kurna, ładna ta Polska.
Okay. Żółte linie.
Ty, tu jest silos ze zbożem. Takie silosy są produkowane tylko w południowych Czechach.
Indian Hills. No to jest po angielsku, no to są Stany chyba po prostu. A ty już?
No pewnie, że tak. Mogłem kliknąć tylko jedno miejsce. Tu jest pięknie. Czy to jest...
A.
No, ja kliknąłem w Country Roads
Take me home to a place.
I belong. O kurna, ale bym mieszkał w takiej chałupie. Mój kolega ma taką chałupę na południu Brazylii.
<laughs> Czy to jest sugestia?
Nie, jakby legit. Mój kolega mieszka w miejscowości Tubarão.
Jeżeli to jest południe Brazylii, to właśnie dałeś mi takiego tipa, że... <laughs>
Gobernador. Parę. Wiesz, ile znaków ten, jak to się mówi? Ile znaków stopu potrzeba, żeby zatrzymać Brazylijczyka?
Wszystkich?
Parę.
God damn it. Dalej się śmiejesz z tego samego?
Oczywiście, że tak. Kurna, to są jakieś takie mega dziwne nazwy miejscowości.
Lajedao? Nie wiem, czym jest Lajedao. To jest nazwa miasta.
Bo widzę, mam tyle znaków drogowych. Gdzie jest Bachia? A tutaj.
No jest B A faktycznie, czyli jak Bachia. Gdzie, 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 gdzie są te kody? To nie jest kod żadnej miejscowości. A nie, to jest B A, dobra.
Dobrze, powiem ci tak, Zetie.
No ale cóż.
O, mam nazwę miejscowości.
No też znalazłem właśnie i szukam jej teraz, ale się nie da. A!
Jo!
<laughs>
Bo też widziałeś drogę B A, nie?
Ta Bea, te kody dwuliterowe generalnie. O, tam czekają na ciebie już za rogiem.
Ta. To bagiety?
Ta, ta, ta. Bagiety. Jakieś dziwne.
O, a ja wiem, co to znaczy, co mają napisane, a ty nie wiesz.
Ja wiem, że ty wiesz, co już daje mi podpowiedź.
A, ale ty nie znasz tego słowa, co mają napisanego. A to akurat bardzo pomaga.
Dobra, no zobaczymy po wynikach.
W sensie mam nadzieję, że to jest to państwo. Myślę, że tak. Tak, e, polic- było napisane policja do frontera, to jest znaczy Straż Graniczna.
A, i to był rumuński, dobra.
Tak, przypuściłem, że chodzi o granicę pomiędzy Unią Europejską a, a, a cywilizacją.
Okej, ja kompletnie nie szczaiłem. A skoro powiedziałeś, że wiesz, co to znaczy, to strzelałem od razu w kraj Basków.
Nie, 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 nie. Nie znam baskijskiego, znam tylko, umiem tylko powiedzieć siema. Kaisho to nie jest ta część kontynentu, w którą kliknąłem. E, ty też nie.
Ja też nie.
Ale jest regenerowane życie. Kurno, ja się zajebiście bawię w sumie na tej mapie. <gasps> Flaga Polski!
A to nie żółte na górze? No, to Warszawa.
O, dobra.
<laughs> Dlaczego tam jest flaga Unii Europejskiej na tej tablicy?
A co, nie może być?
To wygląda jak Chile po prostu. Czy to jest samochód z Chile? To nie jest samochód z Chile.
Ja kiedyś wiedziałem, gdzie jest to miasto, cholera. Ja ci przysięgam, że kiedyś wiedziałem, gdzie to jest.
Amenazas. Amenazas no będzie gdzieś tutaj, nie? A, znalazłeś.
Iquique, no.
Mi auto nie pasowało do chileńskiego trochę.
O, widziałeś, że są piraci na przystanku autobusowym?
Z Kawaibów?
<laughs> To są najbardziej słodcy piraci, co istnieją. E, chyba wiem, jakie to państwo.
To G G, bo kompletnie nie mam pojęcia. Kolumbia? Nie, to nie jest Kolumbia. Nie wiem, co to jest.
Nie, to ja się wahałem pomiędzy Czechami a Bułgarią, bo jak pojechałem dalej, to były zimowe zdjęcia.
Ja zero pojęcia absolutnie.
N M P, robimy N M P Z? Move, no move, no move.
Jestem tragiczny w N M P Z, ale okej, możemy, możemy na move.
Dobra, no move, no move po prostu, no move. Dobra, dużo info da się wyciągnąć.
To wygląda nigeryjsko? Nie, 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 nie. Co ja gadam nigeryjsko? No na pewno jest muzułmański kraj.
Tylko czy to jest ten skurczybyk, czy to nie jest ten skurczybyk? W sensie nie sądzę, że to jest tam, gdzie myślę, więc jakby spróbuję tutaj.
No to wygląda bardzo jak Izrael. Parę, parę rzeczy mi nie pasuje co do miejsca, które klikam, ale i takie klikam.
To chyba klikamy w to samo.
Nie klikamy w to samo.
A jednak!
A żółte linie.
Nie, po prostu według mnie było za zielono na Jordanie, a patrzę za sobą, myślałem, że to jest jakiś follow car dziwny tunezyjski.
Właśnie też pomyślałem, że to może być Tunezja, ale pomyślałem, że to jest po prostu jakaś część Izraela. No to jest Holandia, chyba żółte blachy.
Ty, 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 ty. Ja to robię.
Wiesz, gdzie to jest?
Świta mi chyba, że znam ten, znam ten, ten, ten słup prądowy. No, kurna. Ja zaryzykowałem na południową, bo było troszeczkę bardziej ruralnie.
Ja absolutnie nie wiedziałem, co to jest za słup, ale no wyglądało jak Nowa Zelandia.
Nowozelandzkiej.
Autko bez rejerki z przodu, a te ma już rejerkę z przodu. No to są Stany jak nic. Chyba że, no nie, są brzuski i w ogóle kliknijmy w Pensylwanię.
E, nie, wiesz, to, bo nie miało blachy auto.
Znaczy jedno nie miało, ale drugie już miało z przodu.
Wiesz, jedno mogło być przyjezdne.
Niestety samochody jeżdżą.
Ja chyba wiem, co to za państwo.
Ekwador?
Nie, to nie te, to nie te słupy. Cholera, pomyliłem.
Dobra, klikamy sobie tutaj normalnie. Ekwador, Quito.
A jednak, dobrze. O cholera. Mam takie mieszane sygnały.
To wygląda, jakbyś wziął trzy różne kraje i ze sobą zlepił.
To wygląda, na południe to wygląda jak Tajwan, na zachód to wygląda jak Egipt, a na północny wschód to wygląda kurna jak Tajlandia. Robię chyba głupotę, ale zobaczymy.
Nie liczy się, kto trafi lepiej, tylko kto trafi gorzej, nie?
<laughs>
Dobra, obaj wygraliśmy w tej kategorii.
Nie patrzyliśmy na słońce kompletnie.
To wygląda trochę brazylijsko.
O, e, akurat znam te słupy prądowe. Ośmioboczne z napisami.
Dobra, Kolumbia? Nic kompletnie nie skojarzyłem.
No, w sensie było sucho, więc północ, a... O, klacz robisz.
Let's go.
Jak to Kirgistan, to przegrałeś. Chociaż ty Mongolię robiłeś ostatnio, widziałem.
Ja spędziłem dobre parę dni ucząc się Mongolii.
E, Mongolii oddaje się uczyć.
No idzie się większości lokacji nauczyć na pamięć.
Choibalsan i Komin Meta. A to, to tą lokację już znasz, co jesteś na środku pustyni, to jest tam na południe.
Tak, jak tam się dwie drogi rozchodzą.
Ta, ta, ta. Zetie, czy chcesz rozejm? Obaj klikamy w Radom.
Ale to na zaufanie wtedy jest.
Na zaufanie, na zaufanie. Nice!
Kliknąłem specjalnie na wschód Radomia, żeby dostać jeden punkt więcej, ale się nie udało. <laughs> Czy to jest czerwone auto? To jest chyba czerwone auto. I są jakieś napisy, sześć i pół. A Canino. Canino?
Umiesz czytać cyrylicę?
Bardzo wolno, ale umiem.
Aha.
Ale to są słupki rosyjskie.
W sensie wątpię, że ta miejscowość jest na tyle duża, żeby cokolwiek zdziałać.
To są bardzo typowe dla Rosji słupy jeszcze.
Ja szukam w jednym specyficznym regionie. Dobra. Pełną pizdą albo wcale.
A. Wydawało mi się, że jest czerwone auto.
Nie, to bardzo wyglądało, bardzo wyglądało bał- bałtycko. Dobra, dawaj Urban Turban.
Żółta tablica świadczy o tym, że możemy być w New South Wales, jeżeli to jest Australia. Bo w Nowej Zelandii żółtych tablic nie ma w ogóle. A, i to są australijskie słupki. Także na pewno jesteśmy tutaj gdzieś. Mm, okolice Newcastle. Nice. Zobaczyłem żółtą tablicę jedną, więc...
Ja nie znam tablic w Australii niestety.
Nie. New South Wales ma żółte tablice, to warto zapamiętać.
O, ptak.
Nie, no to są jakieś Stany, tylko
Nie wiem czego, ale mam takie przeczucie, że to jest to.
okolice Waszyngtonu.
Tam pewien taki polski polityk wiele rzeczy tam robił. W Chicago, a to jednak Houston było.
Tu mamy Turcję sto procent. Czy tu widać nazwę miasta? Nie widać, ale strzelamy, no to ja bym sobie w Bursę strzelił. Klasycznie.
Okej. Tam gdzie ostatnio.
Adan, Adana Kebab.
Dosłownie każde tureckie miasto kebab.
No w sumie. Batman Kebab. Jadłbym.
No to jest Rosja.
Miejscowość się nazywa Megafon, jakby co. Masz napisane megafon kropka ru.
Ufam, ufam, absolutnie. To wygląda jak Władywostok, okolice, coś takiego. No na pewno nie jest to czegoś bliżej Europy, także klikamy tutaj.
Powiedziałeś ufam, no to nacisnąłem na ufa. Halo.
<laughs> Nie, kompletnie mi nie pasowało do tamtej części.
Nie no, auta były te. Auta były z kierownicami po drugiej stronie.
Dobra, mamy nazwę miasta, jest Milwaukee, a Milwaukee znajduje się w tym miejscu.
Tyle słyszę o tym mieście, a nie mam cholera pojęcia, gdzie ono jest.
Nie wiesz, gdzie ono jest?
Nie mam pojęcia. Ty też nie, a to nie było tam.
Nie, ja, kliknę, ja kliknąłem w to miasto, dosłownie. Ale to było Portland. Mam wrażenie, że tutaj jest strasznie dużo pokrycia w wiadomym kraju.
Otóż nie.
Otóż tak. Nawet mogę kliknąć okolice Nowego Jorku.
Kurno, no myślałem, że...
<laughs> No ty nie kliknąłeś w sumie.
Nie, ja kliknąłem, kliknąłem.
Kliknąłeś Kanadę.
Ale myślałem, że to kanadyjsko leci. Dobra, Balance Poland, to gdzie czarne bloki, gdzie ma czarne bloki. Ale to jest falowiec w Gdyni, najdłuższy blok.
A trochę mały ten najdłuższy blok.
Eee, wiesz, tutaj jeszcze go budowali, te stare zdjęcia.
Wygląda bardzo północno, generalnie, nadmorsko nawet bym powiedział.
Wyścignęliśmy właśnie babcię jeżdżącą na rowerze.
Nie wiem, czy liczyłbym to do jakichś osiągnięć konkretnych, no ale cóż.
To mi troszeczkę sugeruje, w jakim regionie jesteśmy.
Babcia na rowerze?
Nie, tam była... był napis.
Kujawianka. Mhm, taki napis.
O, tak, tak mi rób. Eee, dobra. Firmy, które mają telefony tylko komuni- komórkowe, to są, to jest stypa, naprawdę.
Dobra, klikamy sobie gdzieś tu.
Gdzie, w jakim innym polskim mieście masz stare baby na rowerach?
Bydgoszcz.
Jak nie Ciechocinek.
Znalazłeś napis jakiś?
Oczywiście, że tak.
Kurczak.
Baczność to jest prestiżowa wieś, tyle ci powiem.
Co, wystawili jej recenzję na Google? Pięć gwiazdek?
Nie, nie, nie. Jak twoja wieś ma taką rzecz, to naprawdę jest prestiż. Dobra, ulica Ustronna, jesteśmy pod Ustronią.
No dosłownie wygląda jak Litwa. Chociaż nie, to są napisy po czesku.
Dobra, mam nazwę miejscowości. Lewiatan maserka member za trzy złote dziewięć groszy.
Ty masz chyba jakieś szybsze auto Google'a ode mnie.
No ja mam piąty bieg, mordo.
Zebrzydowice. Boże, gdzie były Zebrzydowice? trzy dwa. trzy dwa jest tu.
Dobra, wiem gdzie jestem. W sensie potrafię teraz znaleźć gdzie jestem dokładnie, ale po prostu nie chcę ci dawać czasu.
Rozumiem to podejście, absolutnie, tym bardziej, że nie mogę znaleźć miasta. Absolutnie nie pamiętałem, gdzie były Zebrzydowice.
Ta była premium wieś, bo tam były tory. Do dworca P K P. Dworzec Główny Tczew.
Piwo Okocim Premium zero przecinek pięć litrów puszka.
<laughs> Puszka, to nie można mieć kaucji. Powiem ci tak, w momencie kiedy jakaś wieś ma pociąg i światłowód, to ja tam mogę mieszkać. I dino, musi być dino.
O, o, o. Gmina Czeremcha zaprasza. Przy granicy białoruskiej.
Czeremsze.
Remsze, remsze, wyczeremsze.
W sensie wiedziałem jakie ten, ale nie miałem czasu, miałem trzy sekundy na kliknięcie.
No presja.
Sucha wieś.
Dry Village.
Dry Village, by the way.
Wigrach.
Klasztor w Wigrach.
Wiem, że są wigry i Suwałki, ale to...
Czymś tam papieskim?
W szlaku papieskim.
Ty, jak szlak papieski to Wadowice, tak?
Nie wygląda mi to zbyt śląsko.
To jest Śląsk. To jest to tam to jezioro na Śląsku, no wiesz które.
Mają tylko jedno na Śląsku?
Nie, mają trzy Pogoria, jeden, dwa i trzy. Wiesz, Ślązacy nie, nie potrafią wymyśl, wy, wymyślać nazw zbyt dobrych. Ty, czy to jest ta miejscowość, gdzie był ten słynny rower Wigry trzy, co twój stary miał przed wojną wynaleziony?
Wigierski Park Narodowy.
Bruh. To, to brzmi jak taki wielki ewenement, a ja cholera nie wiem, gdzie to jest.
Ja próbuję pinpointować.
A ty już znalazłeś?
Ta, ta, ta.
Gdzie jest czarna hańcza?
Obok białej hańczy i worka pomarańczy.
Tańcz z nami, tańcz.
Ja pamiętałem, że są wigry i Suwałki.
A, ja nie wiedziałem, nie wiedziałem. Dobra, to jest cmentarz w Naradziwiu.
Chojnicka. Sępolno. A, czy jesteśmy Sępolno koło Chojnic?
<gasps> Wiem, gdzie to jest, wiem, gdzie to jest, wiem, gdzie to, wiem, gdzie to, wiem, gdzie to, wiem, gdzie to jest.
O, jest Sępolno.
Nice.
A to Hill był jeszcze.
Takie rundy to mogę dostawać. Gdzie jest ta miejscowość?
Jak ty masz już miejscowość?
No mam miejscowość, ale nie wiem, gdzie ona jest.
Powiedz, jak się nazywa, to ci pomogę.
Jakbyś zmienił jedną literę, to bym wiedział, gdzie to jest.
Olecko.
Olesko wiem, gdzie jest.
No ale jest Olesko i Olecko chyba.
Wiem, gdzie są oba. Bardziej mi chodziło o żor żory żary.
A co my tu mamy?
O, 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 o! Nie, ja kiedyś w tej miejscowości byłem i na dworcu srałem i prawie mi uciekł pociąg.
A to jest sześć sześć.
Presja, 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 presja.
A, goddammit.
Nie, wiedziałem, że Gubin był napisane Rzepin, a Rzepin wiedziałem, gdzie jest. Dobra, znam ten blok po lewej. To jest Płock, ulica Królewiecka.
Moja mama jeździ tym samochodem po prawej.
Tak?
Nawet siedzi w środku.
Łódź!
Sieradz. Gdzie jest do cholery Sieradz?
A, mam koleżankę z Sieradza.
Dobra, dobra, dobra. Łódź. Droga na Kalisz.
Ty, wiem, gdzie to może być. To może być to, albo to może być to. Kurna, i właśnie znalazłem, co to jest za miejscowość.
Nie wiem, ja kliknąłem w Sieradz po prostu. <laughs>
A to był sie...
To, to był Sieradz. <laughs> Myślałem, że cię troluję z tym Sieradzem?
Nie, to był Sieradz. Widziałem napis Sieradz, ale po co by był zjazd na Sieradz w Sieradzu? Miałem tą lokację kiedyś, wiem, gdzie ona jest.
Ale to nie są takie lokacje, które pamiętasz specjalnie.
W sensie kojarzę, ale nie pamiętam. Czaisz fazę.
Węgrów. A jest fax zero dwa?
Ty, dobra, wiem, co to jest za telefon kierunkowy. O, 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 o. Monkey, u, u.
Mazowsze, no jesteśmy na Mazowszu, czyli dobrze. I znajdź mi teraz gminę Węgrów.
Ty, ale to nie ma sensu.
Miasto Węgrów nie było gdzieś na południu?
Nie! Nacisnąłem spację i kliknąłem, ale mi wcześniej spację za, za ten i kliknąłem w złe miasto.
Mam kliknąć w złe miasto też? Żeby była runda nieważna?
Nie, nie, to my bad, my bad, klikaj normalnie.
Dobra.
No to był Węgrów, a mi nie zaliczyło mi kliknięcia.
Zdarzyło mi się kiedyś tak też.
Ale kiedyś mi nie zaliczyło kliknięcia i przez to byłem bliżej. Dlaczego macie dwa różne kierunkowe w numerze telefonu, wypatusy?
Otomino?
To jest ta litera?
pięć osiem. Ulica Kartuska. Kartuzy. A będziemy koło Kartuz.
Ta cyfra chciałem powiedzieć.
Otolina. Znajdziemy Otolinę? Chyba nie znajdziemy. Jak ci to wyszło?
Ufanie telefonom komórko kierunkowym po prostu wyszło.
Ja znalazłem pięć osiem fax i Kartuską ulicę.
No ja znalazłem siedem trzy.
Dobra.
Ta babka po prawej to moja siostra jest ogólnie.
Masz firmę, która produkuje lubrykanty i nazywasz ją Lubkon.
Da się zrobić lepszy żart z tego?
Lublin. Jesteśmy w Lublinie, no.
Jakbyś robił, nie wiem, lubrykanty na linę, to byś to mógł nazwać loop.
Lublina.
Loop. Jako pętla po angielsku.
A, w tym sensie. Wiesz co, przekonałeś mnie.
Nie rozczytam. Na Łę... na Łę... na Łęczyn? Tam gdzie Nałęczowianka jest, nie? To było chyba gdzieś tu. No.
Ja znalazłem tablicę coś tam w Lublinie po prostu. To jest jedna z tych lokacji, że kompletnie nie wiem, gdzie mam jechać, bo każda strona wygląda tak samo tragicznie.
Powiem ci tak, jazdę na południe oddaję. Ty, wiedziałem kiedyś, gdzie jest ta miejscowość. Wiem, wiem, mam, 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 mam ją, mam ją. Łatwo.
Koło Kielc? Nic, nic mi to nie mówiło.
Czempiń, bo było sześćdziesiąt jeden, więc pod Poznaniem.
Nawet, nawet nie wiem, gdzie jest Czempiń, szczerze. O, mamy tablicę, chyba. Czy mi się wydaje? Jest tablicka! A, Sochaczew. Gdzie do cholery był Sochaczew? Nie wiem. Klikam gdziekolwiek. A tu jest Sochaczew. <laughs> Nie pamiętałem.
Nie, ty kliknąłeś w Drobin?
Ja gdzieś, gdzieś kliknąłem w okolicach Warszawy, ale nie wiedziałem gdzie.
Dobra, kurna. That's about it chyba na dziś. Ale życie po prostu wychodzi na mocno na tej Polsce.